Find a way to feel alive. I'm so lost inside, and I need a little time to find who I am inside. I will find a way to feel alive, feel alive. I'm so lost inside, and I need a little time to find who I am inside.
Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku z Avatar Frontiers of Pandora. Jak ostatnio pamiętacie, robiliśmy sobie dwa zadania. Skończyliśmy sobie w sumie jedno zadanie, które musiałem podzielić na dwie części, um, który nazywał się... Mm, no, wiecie jak się nazywał, nie? Odświętne malowidło i zrobiłem jeszcze zadanie jeden za wszystkich. Po angielsku We Stand Together. E, I słuchajcie, ja ostatnio wam mówiłem, że mam dziewięć misji pobocznych do zrobienia. Nie! <laughs> O nie, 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 nie. Chciałbym, ale niestety tak nie będzie. Em, ponieważ jeszcze niektóre zadania z eksploracji tak naprawdę zaliczają się do mojego stu procent. E, I ogólnie jeszcze te dary dla klanów. Czajcie, że to też niby się zalicza do stu procent, ale ja nie będę tego robić. Ludzie, siedemdziesiąt cztery takie zadania. To jest po prostu jakiś żart. Kto to w ogóle wymyślił? To ja dalej się za-, za-, <laughs> zastanawiam. E, ale dobra, no jestem tutaj właśnie w zapadlisku. E, no i będziemy robić sobie, e, zadanie z, ze zbieraniem wszystkich lalek Kame'tire.
Where have they gone, my little ones?
No i dan nam je tutaj właśnie nam, Namtet, który no, jest dokładnie tutaj.
Sarentu, you will understand. Stories run in your blood as they do in mine.
I'm not much of a storyteller, to be honest. I do like a good story, though.
I will tell you a tale of a poor Na'vi who only sought to bring light into a dark world. I built a stage for my clan and told stories with my puppets.
I tutaj będę miał dziewięć, e,
People flocked to my shows. They laughed, they cried.
lalek Kame'tire do zebrania.
But then, the great silence, the shame. We stepped back into the fog and let it close around us.
No i wszystkie będą w chmurnym lesie ogólnie.
I had no heart to tell any tale but tragedies.
Nie wiem, czy będę miał je wszystkie zaznaczone normalnie.
And we had tragedy enough. No more did they come for my stories. The stage fell to ruin and rot. The puppets I gave away to the children where they might still raise a faint smile. They have long since been cast away.
We all need stories. Who would tell them now if not you?
That is the question I keep asking myself. The stage I can rebuild, but the puppets cannot be replaced. Once beloved, they have been scattered as those children grew and forgot their dreams.
We were not allowed many toys or dreams growing up. I'd be glad to help find your puppets.
Thank you. I would search for them myself, but I am not so young anymore. None of us are.
Starość nie radość, nie? Coś o tym wiem. <laughs> Dobra, zaczynamy Teatr Cieni.
My brother left the Hollows and never came back.
To nam się pokazywało już nieraz.
I wonder what became of him.
Dobra, to w sumie bym tego nie ominął jakoś bardzo.
Hey there. I haven't fought.
No i dobra, zbierz lalki Kame'tire w chmurnym lesie. No i patrzcie, rzeczywiście nie ma oznaczonych tych lalek Kame'tire, więc bardzo dobrze, że sobie wykupiłem tą Map Genie. Bo przynajmniej teraz wiem, co gdzie może być. Tylko tu... Hmm. Dobra, jakoś tutaj powinien być pierwszy.
I still hope.
My tam sobie dojdziemy, to jeszcze raz wam pokażę. To oczywiście wszystko macie pooznaczane. W opisie oczywiście. Ja już parę tych lalek Kame'tire napotkałem. No ale no. Nie zbierałem ich właśnie po to, żeby wszystko sobie zebrać w tym odcinku. No Jezu, serio? Muszą być tu wrogowie. No tak, i jeszcze Thanator. Coś jeszcze? Jeszcze wrzucili mnie na kolce, no świetnie.
Czekajcie, muszę sobie zmienić oczywiście staw. I łopie, wypadł już. Pierdziele. Jak na złość musiało się tu tutaj zrespić. Większość znajduje się nad wodą, łatwiej będzie je dostrzec z powietrza. Ej, ale tu mi pokazuje, patrzcie. No nie, weźcie się walcie, no. Już nawet z wężowilkami mi się nie chce walczyć. Na co mi to? Czas tylko zajmuje. Dobra, chyba tam jest. Prędzej się zesracie, niż do mnie dojdziecie. Śmiecie. A ty w łeb dostaniesz, szmato. Dobra. Nie komentuję tego nawet, nie? Dobra, to jest tam na dole. Tak? Tak, no musi tam być, no bo się świeci, no halo. Tu mamy pierwszą lalkę Kame'tire. A przed nią pięćdziesiąt wrogów wam się zrespi na złość, oczywiście. Chyba że macie takiego farta, że wam się akurat nie zrespiło, no to wam zazdroszczę aż, nie?
No i dobra, mamy lalkę Kame'tire. Siedzący starzec. Dobra, ja sobie to już zaznaczę. Dobra, i kolejna będzie jakoś tak nad wodą. Tutaj chyba jakoś. Już pokazuję wam mniej więcej takie miejsca właśnie. Bo jak nawet tam dojdziemy,
I wonder who will be bonded this year.
no to nam się pokaże na niebiesko, że jesteśmy w pobliżu czegoś. Hmm, stawiam, że gdzieś tutaj może być. Tak. Tak właśnie myślałem. Dobra, dokładnie tutaj jest. Dobra. I kolejna lalka będzie tutaj gdzieś. Niedaleko tej bazy Z P Z. Znaczy jakiej bazy? No placówki. Wiecie, o co chodzi. <laughs> Dobra, i ona będzie gdzieś tu. No to już se polecę, bo... No oczywiście, że... Wylądujesz! Dziękuję, łaskawcu, naprawdę. No i dobra, już się spodziewam, gdzie będzie ta lalka Kame'tire.
Porzucona lalka. Dobra, ja to odznaczam. I oczywiście przeteleportować nie będę się mógł, bo oczywiście jakieś jedno gówno musiało się tu zrespić. I teraz y, prawdopodobnie no nie będę mógł wyjść, ani się przeteleportować, nic zrobić w sumie. Nie będę mógł. Kto się zesrał? A, ty to się sraj. Kuźwa, na bambus. Najlepiej. Ja mu powiedziałem, nie? Dobra, tutaj będzie gdzieś kolejna lalka Kame'tire. Dobra, chyba nie ma sensu się teleportować już. Możemy podziękować wrogowi, który mnie nawet nie widział. Bo byłem w drzewie. Ale wiecie, blisko byłem niego. I musiał mnie załapać nawet przed ścianę. Nie tam wyczuć, nie wiem. Whatever. O, tam na prawo mieliśmy serce wyżyny, by the way. Już niby oglądałem tą mapkę na tej mojej aplikacji.
<laughs>
Okej. Tutaj trochę w tą stronę trzeba iść. Koleżka. Dobra. E, pójdziemy sobie teraz... Mm, mm, mm. Tutaj chyba? No chyba tutaj. Albo tu? Nie, tutaj. Chyba tutaj. Zresztą no, przeteleportujemy się, zobaczymy. No, dobra, mamy. Jeleń zwiewny. Ej, ja na tym też mogę jeździć?
Whoa! Easy there.
Co się do mnie z... znowu zesrało, przepraszam bardzo.
Easy. Let me get that.
No nie, ty jesteś niemożliwy po prostu jakiś typie. Wypad. I zostaw mnie w spokoju. Sraj się. Ja nie mogę. Zawsze muszą się tak respić.
No, no. Wejdziesz tu, wejdziesz tu. No. Cwaniaku, obsrany. No, już spieprzasz, już spieprzasz. Tak cwaniakowałeś. Ojej, ojej, tak się srałeś. Naprawdę masakra. Jeszcze mi jelenia spłoszyłeś. Nie wiem, na co mi on był w ogóle, ale wiecie, no, tak dla zasady. <laughs> Dobra. No, w tym miejscu jest dokładnie. Blond Adonis. Okej, Blond Adonisie. Okej, tutaj w tym miejscu będziemy mieli dwie obok siebie. Czekajcie, muszę sobie to jakoś przybliżyć. Dobra. Dobra, i kolejna lalka będzie tutaj. Tu jest Celici.
No to tutaj na dole pewnie gdzieś będzie. Dobra. To już mogę sobie odznaczyć. Dobra. No i w tym miejscu będzie kolejna lalka.
I miss the great hunts of old.
O Boże.
Whoa! Whoa!
Stawiam, że to gdzieś tutaj może być. Albo i nie. <laughs> W tym miejscu mamy tą lalkę. Dziecina. Dobra. E, a tutaj... Tu jakoś będzie już ostatnia e, lalka Kame'tire do zebrania.
Co się drzesz? <laughs> Dobra. I mamy tą ostatnią lalkę, Kame'tire.
I think that's the last puppet.
Jednooka matka.
Namtet will be pleased.
Zwróć lalki Namtetowi. Dobra, wracamy do zapadlisk. No i... Hmm, chyba będziemy kończyć.
Hey there.
I could get us a fern tea out of this.
I had a thought.
I make it with a secret ingredient.
You know, that sounds like just what I need. Thanks. What is the secret ingredient?
I patrzcie, teraz mi się wyświetla, że mogę z kimś pogadać.
Do you understand what secrets mean?
Ciekawe. Wcześniej chyba tak nie było.
I found the puppets. All of them.
My friend, <laughs> from one storyteller to another, I thank you from the bottom of my heart. Every time I happen to tell a story about the Sarentu, I will remember you with a kind smile. Please take this and my gratitude.
Dobra. Tak szczerze, jeszcze bym niby coś zrobił. Ale nie wiem co. <laughs> Co miałbym zrobić. Priya chce, bym wrócił do kryjówki ruchu oporu, ponieważ Nessim mnie szuka. Aha, dalej to nie mogę ukończyć.
Dobra, chyba nie będę kombinować, bo w sumie nie wiem, co ja bym miał jeszcze to zrobić przez te dziesięć minut w sumie. Tak więc no. Słuchajcie, to by było na tyle. W następnym odcinku zobaczymy w sumie, co sobie zrobimy. Myślałem nad tym opiekunem pąków, e, i może dzwonopędach. Zobaczymy, jak się z tym wszystkim uwiniemy. Tak więc, e, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku, e, z Avatar Frontiers of Pandora.